Kamieniec Ząbkowicki znów pokazał, że potrafi się bawić i pomagać. 28 czerwca na Kamienieckich Błoniach odbył się piknik strażacki zorganizowany przez Ochotniczą Straż Pożarną Kamieniec Ząbkowicki 1. Były dmuchańce, strażackie pokazy, konie, auta terenowe i koncerty, a wszystko to, by zebrać środki na obóz dla Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej.
W dniu dzisiejszym na Błoniach Kamienieckich pod Pałacem Marianny Odriańskiej odbywa się piknik z celem zbiórki środków finansowych na obóz Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. Do godziny 13 odbywały się powiatowe zawody pożarnicze na boisku sportowym w Kamieńcu Ząbkowickim. Od godziny 14 czekamy na Państwa i gościmy tutaj na Błoniach Kamienieckich, gdzie jest przed Państwem wiele atrakcji. Dmuchańce, jazda na kładach, jazda samochodami sportowymi, sprzęt <clears throat> typowo strażacki, wiele, wiele innych atrakcji, o których opowie nasz rzecznik prasowy Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej Maciej Niemiec i opowie też o idei obozu, na który udają się już trzeci rok z rzędu w tym roku. Maciek.
Dzisiaj można tutaj spotkać, można się zapisać na zawody, można losować i wygrać różne nagrody, można zobaczyć też offroadowe samochody oraz pojazdy. Można wykupić sobie pobyt na dmuchańcach, można przyjechać się, mniejsze dzieci mogą się przejechać na małych elektrycznych samochodzikach, można zobaczyć też bardzo wytresowane psy.
Wraca Anuś stęskniony. Czeka i broń trzyma w dłoni. Pistolety już nabite, a kto wyjdzie cało, to Anusia jego będzie, no i tak się stało. Pistolety już nabite, a kto wyjdzie cało, to Anusia jego będzie, no i tak się stało.